Nie, nie, tylko nie Natsuki bez twarzy. Zignoruj wszystko, co przeczytałeś. Nie, nie zignoruj. Nie ma sensu próbować robić cokolwiek. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z doki doki M C Revenge, czyli zemsta głównego bohatera na Monice. Mam nadzieję. W ostatnim odcineczku Yuri i Natsuki się dosyć mocno pokłóciły, standard u nich. Spędziliśmy troszeczkę takiego pikantnego czasu z Yuri, no i też e, doświadczyliśmy trochę psychozy Yuri i generalnie w sumie tyle, więc dosyć, dosyć spokojnie. Yuri była parę razy taka psychopatyczna, ale tak to było w miarę, w miarę spokojnie, co oznacza, że dzisiejszy odcinek będzie bardzo chory. Więc zaczynamy. Nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, jeśli lubicie Doki Doki, czekaliście na ten odcinek i też czekacie na kolejne modziaki, to dobijmy pod tym odcineczkiem takie dwa tysiące lajków i Monika. Okej, wszyscy. Wszyscy skończyliśmy czytać swoje wiersze. Dobra, wymieniliśmy się wszyscy wierszami. Jest coś, co musimy dzisiaj omówić, więc jeśli wszyscy mogliby usiąść z przodu klasy. Chodzi o festiwal? Ach, festiwal, no. Cóż, w pewnym sensie festiwal. W każdym modziaku przewija się festiwal, a ja dalej go nie widziałem. Naprawdę musimy robić coś na festiwal? To nie tak, że nie damy rady zrobić czegoś dobrego w kilka dni. Po prostu skończymy ośmieszając siebie zamiast pozyskać nowych... Nie przejmuj się, Natsuki, i tak nie dojdzie do festiwalu. Ty zginiesz. E, nie, Natsuki? Nie, ty się pożygasz i uciekniesz z klasy, Yuri zginie. Nadal mamy tylko czterech członków, a festiwal jest naszą jedyną prawdziwą szansą na znalezienie więcej, wiecie? Tam, a, dobra, już tutaj, wcześniej tutaj był plakat, na którym wisiała Sayori. Um, Sayori gdzieś wisi, może się sobie wziąć, powiesić tutaj. Będziemy mieć piątego członka. A festiwal jest naszą jedyną prawdziwą... Tak, tak, tak. W każdym razie, co jest takiego wspaniałego w pozyskiwaniu nowych członków? Mamy już wystarczająco, żeby być postrzegani jako oficjalny klub. Więcej członków znaczy tylko, że wszystko będzie głośniejsze i trudniejsze do zarządzania. Natsuki! Myślę, że nie patrzysz na to w odpowiedni sposób. Nie chciałabyś dzielić swojej pasji z jak największą możliwą ilością osób, aby zainspirować ich do znalezienia tych samych uczuć, które cię tutaj przywiodły. Klub literacki powinien być miejscem, w którym ludzie mogą wyrażać siebie tak, jak nie mogą nigdzie indziej. Powinien być miejscem, ała, tak intymnym, że nigdy nie chcesz z niego odejść. Dlatego powinniśmy ciężko pracować i wspólnie przygotować coś na festiwal, nawet jeśli jest to coś małego. Prawda, Urhara? Mam wybór? E, mogę wybrać? <laughs> O, daj spokój! Nie możesz wykorzystywać tego, że Urhara zgodzi się z tobą tylko dlatego, że nie wie, jak czemukolwiek odmówić. Spójrz, Monika, czy naprawdę myślisz, że ktokolwiek z nas dołączył do tego klubu z myślą o innych ludziach? Yuri nawet nigdy się nie odzywała, dopóki nie dołączył Urhara. A jeśli chodzi o mnie, wolę spędzać czas tutaj niż w domu. No domyślam się, Natsuki. A Urhara nawet nie pasjonuje się literaturą. No zostałem zaciągnięty tutaj siłą. I to wszyscy. Przykro mi, ale tak naprawdę jest jedyną, która jest zainteresowana szukaniem nowych członków.
Reszcie pasuje tak, jak jest. Wiem, że jesteś przewodniczącą i w ogóle, ale naprawdę powinnaś raz przemyśleć nasze zdanie. Uuu, Monik, Monice się to... Monika jest wyraźnie zaskoczona słowami Natsuki. To wcale nieprawda. Jestem pewna, że Yuri... Nie denerwuj jej. Nie denerwuj Moniki, bo skończy się to źle. Jestem pewna, że Yuri i Urhara chcą więcej członków w klubie. Mogę wybrać? Mogę powiedzieć, prawda? Eee, nie wiem jak Yuri, ale jestem trochę obojętny. W dupie to mam Monika, w dupie! Gdybym okazał tyle entuzjazmu, ile chce Monika, prawdopodobnie kłamałbym. Mimo to, jeżeli ode mnie zależy uratowanie tej sytuacji... Um, nie. Natsuki ma rację, prawda? Ten klub jest niczym więcej jak miejscem, gdzie kilka osób może się spotkać. Dokładnie. Dlaczego myślałam, że wszyscy widzą to w ten sam sposób co ja? Ale to nie znaczy, że jesteśmy przeciwni przyjmowaniu nowych członków czy coś. Urhara, dlaczego w ogóle dołączyłeś do tego klubu? Co chcesz z niego wynieść? Cóż, to naprawdę nie jest coś, o czym mogę mówić szczerze, czyż nie? E, wynieść chcę którąś z was i to w sumie tyle. W rzeczywistości, jeżeli pamiętam, nie miałeś nawet możliwości nie dołączyć. No właśnie. Fajnie, że to zauważyłaś. Hm? Nikt mnie nie zmuszał, żebym dołączył. Monika siada i patrzy na swoje biurko. W każdym razie, po co to wszystko? Co jeśli założenie tego klubu było pomyłką? Spójrz, co zrobiłaś, Natsuki. Co, ja? Po prostu powiedziałam, co myślę. Czy to zbrodnia być szczerym? Nie chodzi o bycie szczerym, chodzi o dobór słów. Poza tym nie masz prawa mówić za wszystkich w klubie w ten sposób. W ogóle nie rozumiesz? Ja tylko... Ja tylko chciałam miejsca, w którym miło będzie się spotkać z grupą przyjaciół. Czy to problem, że takim miejscem jest dla mnie klub? Coś tutaj lata. Mucha. Czuję, że nie pasuje tu teraz. Natsuki! Natsuki ignoruje Yuri i wychodzi z klasy. Jest źle. Nie wiem, co robić. Cóż, co myślisz o festiwalu? No, nie wiem. Chyba jestem obojętna. Też mam to w pół... Kogo obchodzi ten nieznośny... Wystraszyłaś mnie. Dlaczego ty zawsze musisz dziwnie gliczować i być najbardziej przerażająca z nich wszystkich? Mimo tego, że Monika jest największą mędą, to ciebie najbardziej się czasami boję. Mam na myśli, lubię jakim miłym i cichym miejscem jest teraz klub. Jestem szczęśliwa z tobą tutaj, ale nadal jestem wiceprzewodniczącą. Nie powinnam ignorować moich obowiązków w ten sposób. Nikt nie będzie płakał, jeżeli się zabije. I co ci się ma... I nie lubię tego, dlatego na przykład nie noszę soczewek, tylko mam okulary. Nienawidzę, jak coś się dzieje z oczami. Nienawidzę sobie grzebać w oczach. O! To bolało na sam widok. Napiszcie teraz w komentarzach wszyscy hashtag biedne oko Yuri. I zostawcie łapkę, jak wcześniej zapomnieli. Ała!
Łapkę. Powinnam dołożyć wszelkich starań, żeby uwzględnić perspektywę wszystkich i podjąć decyzję, która jest odpowiednia dla klubu. Ale co z tobą, Urhara? Co chcesz wynieść z tego klubu? E, którąś z was? Yuri powtarza to samo pytanie co Monika. Postanawiam, że udzielenie pośredniej odpowiedzi jest lepsze niż nic. Myślę, że najważniejsza rzecz jest, żeby wszyscy się dogadywali, a klub zapewniał coś, czego nie można dostać nigdzie indziej. Co za głupie kłamstwo, ty chcesz po prostu jedną z nich wynieść. Nie sądzę, że chodzi o liczbę członków, ale raczej o jakość każdego z nich. No dobra, no tutaj ładnie wybrnąłeś. To właśnie uczyni klub literacki specjalnym miejscem. Rozumiem, naprawdę się z tobą zgadzam. Chodźmy wszyscy na dzisiaj do domu. Porozmawiajmy o festiwalu jutro. Okej. Czekam na to z niecierpliwością. Pójdziemy już, Urhara? Um, proszę, nie zrozum mnie źle, ale chcę porozmawiać trochę z Urharą, zanim wyjdziemy. Co ty ze mną? Dlaczego chcesz ze mną rozmawiać? Ja nie chcę. Żeby zobaczyć, co myśli o swoim czasie spędzonym tutaj i tym wszystkim. To dla mnie ważne jako przewodniczącej. E, Yuri wygląda na trochę zmartwioną, ale nie protestuje. Ja jestem, ja jestem zmartwiony. Yuri, nie idź, nie idź, jesteś psycholką, ale nie, nie zostawiaj mnie samego. Ufam twoim wyrokom, Monika. W takim razie widzimy się jutro. Do zobaczenia jutro. Monika macha, gdy Yuri wychodzi z klasy. Piuch! Ostatnio było trochę nerwowo, prawda? To, to, to troszeczkę. E, tak, szczególnie dla mnie. Urhara, chcę się tylko upewnić, że cieszysz się spędzając czas w tym klubie. Naprawdę nie chciałabym cię widzieć nieszczęśliwego. Czuję się, jakbym była za to odpowiedzialna jako przewodnicząca. Cóż, to nie tak... Co się dzieje z ekranem? To nie tak, że moje halucynacje i to wszystko jest twoją winą. Wiem, ale nadal. Naprawdę mi na tobie zależy, wiesz? To fajnie, że mi o tym teraz mówisz. Okej? Muzyka się skończyła. O dupa. Nie lubię patrzeć, jak inne dziewczyny sprawiają ci trudności. Nie, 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 żadna z nich nie sprawia trudności. Spokojnie, Monika, jest, jest dobrze. Nie zamykaj oczu. Patrz się na mnie, jak do mnie mówisz. Z tym, jak wredna jest Natsuki... Natsuki nie jest wredna, spokojnie. Yuri będąca trochę za... Wiesz, no Yuri trochę jest psycholką, to przy, przyznam ci rację. <laughs> Czasem czuję się, jakbyśmy byli jedynymi prawdziwymi ludźmi tutaj. Wiesz, co mam na myśli? Mam wrażenie, że miała to na myśli w naprawdę niepokojący sposób. Ale to dziwne, ponieważ mimo całego czasu, który tu spędzasz, ledwo co spędzamy chwilę razem. A, mam na myśli, myślę, że technicznie to tylko kilka dni. Przepraszam, nie chciałam powiedzieć niczego dziwnego. Jest po prostu kilka rzeczy, o których mam nadzieję z tobą porozmawiać. Rzeczy, które tylko ty mógłbyś zrozumieć. Słucham, czy to ma coś wspólnego z tym, co się dzieje? Cóż, tak. Właściwie... Czekaj, jeszcze nie! Nie, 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 przerywajcie mi! Ona chciała mi coś powiedzieć. Chciałbym napisać wiersz o miłości. Nie chcę napisać wiersz... Budzę się.
Wróćcie do rozmowy z Moniką, ja chciałem się dowiedzieć, ona chciała mi coś ważnego powiedzieć. Czekaj, e? Nie pamiętam, co się stało po tym, jak wyszedłem wczoraj z klubu. Rzeczywiście, nie pamiętam nawet, że w ogóle wyszedłem. Pamiętam tylko, że rozmawiałem o czymś z Moniką, a teraz jestem tutaj. Podchodzę do mojego biurka. Najwyraźniej pamiętałem o tym, by napisać wiersz, więc spotkanie musiało zakończyć się normalnie. Po prostu moja pamięć zawiodła. Teraz wiem, jak Natsuki musi się czuć, tak myślę. Cokolwiek, e, chyba pójdę do szkoły. Dzień dobry, wróciłem do klubu. Hej Urhara, cześć Yuri, nie rób do mnie takich oczu, nie, nie patrz się na mnie takim wzrokiem. Czekałam na ciebie. Domyślam się, jesteś gotowy, aby kontynuować czytanie? E, tak, o nie, Sayori znowu wróciła tam na swoje miejsce. E, Yuri, czy możemy później wrócić do czytania? Słuchaj, ty zacznij czytać, a ja do ciebie przyjdę, dobra? Mówiłam ci, żebyś nie... O, cześć, cześć Natsuki, hej, hej. Naprawdę ona znowu się spóźnia? Przegadaliśmy cały wczorajszy dzień i cóż, zdecydowaliśmy, że chcielibyśmy również pomóc w festiwalu. Jednak rozumiem, jak się musisz czuć z tym, że nie chcesz, by klub się zmienił. Myślę, że wszyscy się tak czujemy, ale tak długo jak będziemy razem pracować, ten klub nigdy nie stanie się taki, jak nie chcemy. Mm, więc jeśli pomożesz nam w festiwalu, kupię ci nową mangę. Mm. <laughs> Przepraszam, ale ostatnia część była naprawdę zabawna. Spójrzcie, myślałam trochę wczoraj. Byłam trochę bardziej wroga niż zamierzałam. Myślę, że czułam się zagrożona czy coś takiego, ale wiem, że to jest coś, co robimy razem. Nowi członkowie nie zaszkodziliby, dopóki byliby fajni. I myślę, że inna dziewczyna też by była w porządku. E, Sayori by była spoko, ale co ważniejsze, nie chciałabym, żeby to wydarzenie było do dupy, tylko dlatego, że zdecydowałem się wycofać. Nie jestem pro, wiecie? Tak czy inaczej, Urhara, co chcesz? Co chcesz dziś robić? Myślałam, że możemy... My mamy już plany na dzisiaj. Oj, to się nie spodoba Monice. A, więc tak, Yuri. Właśnie tak. Urhara jest zajęty powieścią, którą razem czytamy. Nie jesteś zadowolona z tego, że przekonałam go do literatury, Monika? Ja... Przypuszczam, ja byłam po prostu... Aktualnie to nie ma znaczenia, to naprawdę nie ma znaczenia. Możecie robić co chcecie. Tak! Nie, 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 zabierz mnie, co to był za wzrok? Um, dzięki za zrozumienie, Monika. Właściwie mam prośbę, co chcesz? Nie miałbyś nic przeciwko, gdybym najpierw zrobiła herbatę? Nie, nie, idź sobie, idź, idź. Ani trochę. Bardzo dziękuję. Z bankiem w ręku Yuri w pośpiechu wychodzi z klasy. A, czy Yuri znowu cię zostawiła? Nie, to nie tak tym razem. Ona po prostu wyszła napełnić dzbanek z wodą, żeby zrobić herbatę. O, okej. Przepraszam za nieporozumienie. Dobra.
I dziesięć minut minęło, coś długo. Yuri mówiła, że nie zajmie jej to długo. No właśnie, trochę dużo minęło. Czy coś ją powstrzymuje? Nudzi mnie czekanie na nią, więc zdecyduję się jej poszukać. Okej. Zobaczmy. Nie chcę trochę, nie chcę. Najbardziej logiczne miejsce, w którym mogłaby być Yuri, to blisko fontanny z wodą. Ruszyłem korytarzem. Nie podoba mi się to. Mam wrażenie, że spotkamy się z czymś <laughs> złym. <laughs> Co to za dźwięk? Dochodzi zza rogu. Brzmi jak oddech. Czy ta osoba cierpi? Dochodzę do rogu i wyglądam za niego. Yuri? Ja! Dochodzę, czy to... What, what, what? Czy to mnie cofnęło w czasie? What, what, what? Czy to była Monika, która stwierdziła, że nie mogę tego zobaczyć i po prostu cofnęła nas w czasie? What? Wróciłam, dzięki za... Poczekaj chwilę, Yuri. A o co chodzi? Wyciągam ją na korytarz. Ja tylko pamiętam, że wyszedłem, żeby cię poszukać, bo długo nie wracałaś i znalazłem cię tnącą się nożem. Jednak to widziałem. A potem, a potem czas się cofnął czy coś. Okej, czyli główny bohater przeżywa wszystko z nami. Dobra, tylko Yuri pewnie nic nie pamięta. Czy ja zwariowałem? Ja, Urhara, nie zrobiłam to. Yuri, dlaczego? Nie potrafię tego wytłumaczyć, ale czasami moje serce po prostu nie przestaje walić. Nie mogę się uspokoić. Przeraża mnie to. Sprawia, że czuję się, jakbym traciła zmysły, ale cięcie się zawsze wyrywa mnie z tego. To... to dziwne, Yuri, bardzo. Musi być jakieś inne wyjście. Może, ale proszę, czy możemy iść teraz czytać? Jeśli tylko mógłbym w jakiś sposób cofnąć się w czasie i powstrzymać ją przed cięciem się. Tak myślę. Okej, dobra, wróciliśmy do klubu. Urhara, lubisz herbatę oolong? E, tak, tak. Nigdy nie piłem tak w sumie chyba herbaty oolong. Czy nie miałbyś nic przeciwko, gdybyśmy usiedli dzisiaj na podłodze? Jak z Natsuki? No dobra, no skoro chcesz. Tylko że ja z Natsuki tak zawsze siadałem. No, no, no ale dobra, e, dlaczego? To byłoby trochę lepsze dla moich pleców. Wolę czytać z plecami opartymi o ściany, niż pochylając się nad biurkiem. A przepraszam, nie wiedziałem. Nie przejmuj się. Po prostu regularnie cierpię na ból pleców, więc staram się jak najlepiej sobie z tym poradzić. Czyżby? Zastanawiam się, dlaczego tak jest. To prawdopodobnie z powodu mojej... E, e, melonów. To z powodu twoich melonów. Mo- mojej... Twojej postury, prawda? Zawsze zgarbiona podczas... Nie, nie, chodzi o melony. Tak, tak, mam okropną postawę podczas czytania, dlatego powinniśmy usiąść na podłodze. Słusznie. Yuri jest znowu całkowicie skupiona na czytaniu. Wziąłem czekoladowy cukierek i włożyłem go do swoich ust. Następnie wziąłem kolejną czekoladkę i kieruję ją w stronę Yuri. Nawet nie odwraca wzroku od książki, po prostu otwiera usta, jakby ta sytuacja była całkiem naturalna, ale to oznacza, że nie mogę się tutaj zatrzymać. Z niepokojem wkładam czekoladkę do jej ust. Tak po prostu Yuri zamyka usta. E?
Nagle wyraz jej twarzy zmienia się. Czy, czy ty właśnie... Yuri patrzy na mnie, jakby potrzebowała potwierdzenia tego, co się właśnie stało. O, um, Urhara, przepraszam, chyba nie powinienem tego robić. O, Yuri zaczyna ciężko oddychać. Ja nie mogę... Urhara, zrobiłem coś głupiego, prawda? Nagle Yuri gwałtownie łapie mnie za ramię i szarpnięciem podnosi na nogi. Moja filiżanka przewraca się. Urhara... Moje serce, moje serce nie przestaje walić. Urhara, nie, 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 zaczyna, wychodzi jej chora psycholka. A mogliśmy to tak romantycznie spędzić, pogadać, nie wiem, dalej się powymieniać czekoladkami i tak dalej, a to, to moja wina. Yuri, przepraszam, to co zrobiłem było naprawdę głupie. Proszę, postaraj się uspokoić i nie tnij się. O nie, nie mogę, nie mogę się na niczym skupić. No, skup się na nas, na czekoladkach. Czujesz to, Urhara? Yuri nagle kładzie moją rękę na swojej klatce piersiowej. Czuję, czuję melony. Dlaczego mi się to przytrafia? Ty, nie, nie, muzyczka się zmieniła. Czuję się, jakbym traciła zmysły. Nie, ona otworzyła oczy. Nie mogę tego powstrzymać. To nawet zniechęca mnie do czytania. Chcę tylko patrzeć na ciebie. Czuję, że powinienem się odsunąć. Chyba tak. Ja odsunę, ale jestem niezdecydowany. Odejdę, nie zbliżaj. Panie misiu? Czekaj, czekaj, czekaj. Ja się wymienię z panem misiem, co? <laughs> Ja, ja odejdę, a pan... A, panie misiu, ale mnie wystraszyłeś! Nie, nie robi się tak! Ale mnie wystraszył! Ty głupia mendo, ty! Ty głupia mendo, ty! Ale mi serce wali przez pana misia. No coś ty zrobił! Nie mogłeś sobie innego momentu wybrać, żeby na mnie spaść. Ha! O nie, ona rusza cały czas oczami. Ale przerażająco rusza oczami. Dobrze, że nie mruga. Jak dzieciopłody. Dzieciopłody też przerażająco ruszały oczami. Tylko że one mrugały przerażająco. <laughs> Haha! O, cześć, cześć Monika. Nigdy się tak wcześniej nie cieszyłem na twój widok, Monika. To czas na dzielenie się wierszami. Okej, dzięki, super. Kto jako pierwszy powinien zobaczyć? Na pewno nie Yuri. Cześć Monika. Urhara, myślę, że widziałeś wcześniej coś, czego nie powinieneś widzieć. No wow! Nie chciałem ci tego mówić, ale wydaje mi się, że nie mam wyjścia. Twoje spędzanie czasu z Yuri zaczyna być niebezpieczne. Zgadzam się w stu procentach. Nie wiem dlaczego, ale wydaje się łatwo ekscytować, gdy jest w pobliżu ciebie, co nie powinno być problemem samym w sobie. Ale kiedy Yuri za bardzo się ekscytuje, szuka kryjówki i zaczyna się ciąć nożem kieszonkowym. Tak, widziałem, widziałem. Czy to nie jest popieprzone? Przynosi nawet do szkoły codziennie inny, jakby miała jakąś kolekcję czy coś. To znaczy, to zdecydowanie nie przez to, że ma depresję czy coś w tym stylu. Myślę, że może po prostu czerpać z tego przyjemność. Chodzi o to, że w jakiś sposób zachęcasz ją do tego. Nie mówię, że to twoja wina, ale myślę, że dlatego muszę ci to wszystko wyjaśnić. Więc myślę, że mógłbyś się zdystansować, to byłoby pewnie najlepsze dla niej. Ja się z tobą zgadzam, Monika, teraz. Naprawdę, ja się zdystansuję. Cóż, znasz ją dużo dłużej niż ja, więc chyba zaufam twojej opinii w tej sprawie.
Doceniam twoje zaufanie. Skoro przy tym jesteśmy, nie wstydź się spędzać trochę więcej czasu ze mną. Mówiąc delikatnie, przynajmniej ja mam poukładane w głowie. Serio. I wiem, jak traktować członków mojego klubu. Serio? Ty wiesz, jak traktować? Patrz! Odwróć się. Tak właśnie traktujesz członków swojego klubu. W każdym razie pracowałam naprawdę ciężko nad tym wierszem, więc mam nadzieję, że to było skuteczne. A więc... Co to? Co? Jeez, to naprawdę mnie zaskoczyło. Cóż, chyba zepsułam trochę pisanie tego wiersza. Co jest nie tak z Moniką? Próbowałam tylko... Nieważne, po prostu przejdźmy dalej. Wszystko ci się zaczyna psuć, Monika. Dobra, chodźmy do Natsuki. Jak dużo, jak dużo, jak dużo Natsuki tego tekstu, naprawdę. Dobra, bo teraz tak się przyjrzałem, to chyba nie jest wiersz. Generalnie jest tutaj napisane, że zauważyła, że Yuri się bardzo dziwnie zachowuje. No generalnie jest wzmianka o Yuri, bla bla bla, Yuri jest mędą, Yuri jest największą mędą na świecie, jest jeszcze większą mędą i mam jej po prostu tego nie mówić. Coś, coś w tym stylu, okej. Dobra. Twoja tajemnica jest. Nie martw się, Natsuki, wiem, że coś jest nie tak z nią i zamierzam jej pomóc to przezwyciężyć. Doceniam, że ty... Zmieniam zdanie. Co? Nie, nie, tylko nie Natsuki bez twarzy. Zignoruj wszystko, co przeczytałeś. Nie, nie zignoruj. Nie ma sensu próbować robić cokolwiek. To wina Yuri, że jest niemożliwa do polubienia. Słyszysz mnie, Urhara? Jeśli spędziłbyś więcej czasu z Moniką, wszystkie problemy by zniknęły. Yuri i ja jesteśmy zbyt popieprzone dla kogoś tak cudownego jak ty. Po prostu od teraz myślę o Monice. Tylko Monika. Nie. Tylko Monika. Nie. Tylko Monika. Nie! Tylko Monika. Nie, nie. Co się stało? Ej! Jak tylko Monika? O Boże, co się właśnie stało? Jest jasne, że Monika ma z tym coś wspólnego. Brawo, Sherlocku! Myślę, że ma jakiegoś rodzaju władzę nad tym światem. Yuri trzyma mój wiersz przy swojej twarzy i bierze głęboki oddech. Kocham go, kocham w nim wszystko. Urhara, chcę go zabrać do domu. Pozwolić, tak, tak, bierz, bierz, bierz i odejdź. Jasne, nie obchodzi mnie to. <laughs> Jesteś dla mnie zbyt miły, Urhara. Dobra, bierz, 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 bierz go. Mogłabym umrzeć. Nie, nie, naprawdę, ale dobra, odejdź. Nie wiem, jak, w jaki sposób to opisać. To w porządku czuć się w ten sposób. Dobra, dobra, tak, tak, tak. To nie jest złe, prawda? Yuri trzyma mój wiersz przy swojej piersi. Zabiorę go do domu ze sobą i będę trzymać w moim pokoju. Dobrze, dobrze, Yuri. Mam nadzieję, że będziesz szczęśliwy, gdy pomyślisz, że go mam. Tak, tak, tak. Dobrze się nim za... No dobrze, bierz go już do domu i spadaj. Będę się nawet dotykać podczas czytania go raz po raz.
Wolałem o tym nie wiedzieć. Potnę się papierem, żeby twój pot mógł przejść do mojego krwiobiegu. Ty jesteś chora! A, odejdź! Odejdź, nie! <laughs> Yuri, co ty? Też możesz zatrzymać mój... Nie chcę, nie chcę, nie chcę. W zasadzie, po tym jak go przeczytasz, wiem, że naprawdę będziesz chciał go zatrzymać. Masz, weź go. Nie mogę czekać ani chwili dłużej. Szybko czytaj! Nie chcę go czytać. Chcę, żebyś odeszła. O, po co się czytając wiersz? O mój Boże. Podobał ci się? Napisałem go dla ciebie. Fajnie, dzięki. Yuri, przerażasz mnie. Nie wiem, co się z tobą dzieje, ale myślę, że jesteś w, w poważnym niebezpieczeństwie. A, nie martw się, Urhara. Wszystko w porządku. W razie gdybyś nie mógł odczytać ten wiersz, bo... Co ważniejsze, naniosłam na niego swój zapach. Widzisz? Czyż nie jestem najbardziej troskliwą osobą w tym klubie? Kurde, co, to, co się nie dzieje? E, ja myślę, że zaraz wymiotuję. O mój Boże. Przynajmniej wydaje się, że wie, że coś z nią nie tak, ale czuję, że to jeszcze przyjdzie jej do głowy. Jestem przerażony, ponieważ nie mogę sobie wyobrazić, co może się wydarzyć. Okej, dobra, rozmawiamy teraz na temat festiwalu. Monika planuje, co mamy wszyscy zrobić. No oczywiście Natsuki chce, żebym ja jej pomógł, Yuri też chce, żebym ja jej pomógł i Monika też chce, żebym ja jej pomógł. No każda z dziewczyn uważa, że to ona potrzebuje mojej pomocy najbardziej. Spada mi na Monikę, ale ja wybiorę Natsuki. Zrobię to. Czekajcie, czekajcie, dobra, uda mi się. Przez przypadek wybrałem Yuri. No dobra, wybiorę. Te, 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 oko wybiorę. To, to. Dobra, środkową. Jaj, wybrałeś mnie! Tak, pomogę ci. Czekaj chwilę, Monika, zmusiłaś mnie, bym cię wybrał. O czym ty mówisz? Powiedziałeś to, nie mogę kontrolować twoich ust. Właśnie, że możesz. Nie wiem jak, ale to zrobiłaś. To jest absurd. Słuchaj, możemy się spotkać w twoim domu na tym weekendzie. Obiecuję, że będzie fajnie. Czy niedziela ci pasuje? Czy ty sobie kucka żartujesz? To nie jest fair. To jest fair, Natsuki. To jest jego wybór. To nie był mój wybór. Nie, naprawdę nie. Zobaczcie, dziwne rzeczy dzieją się z Urharą, odkąd dołączył do klubu. Wcześniej mnie nie znałaś, to jakie dziwne rzeczy? Nie trudno wierzyć, że coś kontrolowało jego usta, nawet jeśli to nie byłaś ty. Jestem pewna, że chciał wybrać mnie. Tak naprawdę Natsuki. Yuri, jesteś tu trochę nierozsądna. Jestem nierozsądna? <laughs> Monika, nie mogę wierzyć, jak egoistyczna jesteś. Zabieranie Urhary ode mnie za każdym razem, kiedy nie jesteś czymś zajęta. Jesteś zazdrosna? Szalona? A może nienawidzisz tak bardzo siebie, że wyzywasz się na innych? Oto sugestia. Zastanawiałaś się nad zabiciem się? Byłoby to korzystne dla twojego zdrowia psychicznego. O Boże.
Z drugiej strony Yuri wydaje się być po tej samej stronie co ja i Natsuki z nieufnością do Moniki. Yuri, przerażasz mnie trochę. Natsuki, po prostu chodźmy. Nie sądzę, że ona chce nas tutaj teraz. Widzicie? To nie takie trudne. Wszystko co chcę, to spędzić trochę czasu z nim. Czy to za dużo, o co mogę prosić? Yuri podąża za Moniką i Natsuki do drzwi. Ej, Urhara, Yuri jest jakaś dziwna, co nie? Monika zachichotała, a Yuri wypchnęła ją za drzwi. Nareszcie. I tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek z Doki Doki M C Revenge. Moi drodzy, myślę, że już niedługo e, wszystko wyjdzie na jaw, tak, tak mocno. Zaraz zobaczymy, co chce od nas Yuri. Domyślam się, że to spotkanie nie przebiegnie w żaden sposób normalnie. Ja chcę uciec z tej sali jak najszybciej. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Trzymajcie się i hejos!